Kilka, a dla niektórych nawet kilkanaście lat oczekiwania. Serca fanów przepełnione nadzieją i lękiem, że ich ukochana saga jest zbyt ciężkim orzechem do ugryzienia dla reżysera Star Treka. Jako wieloletni fan mogę już na wstępie zapewnić Was, J.J. Abrams wykonał swoje zadanie wzorowo. Ciężko mówić o fabule filmu, nie zdradzając żadnych jej wątków czy smaczków, a tych jest naprawdę wiele. Jeżeli spodziewacie się mocnego fabularnego twista, nie zawiedziecie się. Film potrafi zaskoczyć, choć paradoksalnie wszystko to już kiedyś widzieliśmy, ale po kolei. Mark Hamill, Carrie Fisher i Harrison Ford wracają w swoich kultowych postaciach. Nie spodziewajcie się jednak, że całe trio ujrzycie, jak walczy z nowym porządkiem ramię w ramię. Jedno z trojga pojawia się w filmie na 30 sekund, drugie ma parę kwestii, a trzecie praktycznie prowadzi cały wątek. I tyle w tym temacie.
Who are you? I'm no one.
Stara Gwardia oczywiście spisuje się na medal, ale to właśnie nowe twarze sprawiają, że saga nabrała świeżego oddechu. Daisy Ridley jako Rey oraz John Boyega jako Finn to absolutnie doskonale skrojeni aktorzy pod swoje postacie. Bohaterowie szybko dają się polubić głównie ze względu na dość typowe, rysowane grubą kreską charaktery.
They're real.
The Force. It's calling to you.
Główny przeciwnik, Kylo Ren, odgrywany przez Adama Drivera, to niestety najsłabsze ogniwo nowej obsady. O ile doskonale wygląda i brzmi, gdy nosi maskę, o tyle bez niej wygląda co najmniej nijako, jest absolutnie pozbawiony grozy. Ale jego postać najpewniej będzie rozwijana, także miejmy nadzieję, że dorówna kiedyś klimatem Vaderowi. Oczywiście tak się nie stanie, ale do kogoś trzeba równać.
Nothing will stand in our way. I will finish what you started.
Odnośnie scenografii i charakteryzacji. Abrams jak obiecywał, tak zrobił. Ekran jest zapełniony kukiełkami, propsami, makietami i statystami poprzebieranymi za najróżniejsze stworzenia, jakie znajdziemy w galaktyce. Jeżeli widzimy CGI, to głównie w walkach statków oraz do kreowania niesamowitego tła. I za to wielki szacun.
It's true. All of it.
Nowe Gwiezdne Wojny są wyjątkowo apolityczne, co dla jednych będzie plusem, natomiast innym może brakować małych alegorii, które serwował nam Lucas w swoich filmach. Mamy tu raczej powrót do klasycznej potyczki między złymi resztkami Imperium, a dzielną i dobrą opozycją w postaci ruchu oporu i rebeliantów. Ale takich klasycznych zagrań jest znacznie więcej. Mało tego, film jest właściwie ograny na samych znanych nam gwiezdnowojennych schematach. Wszystkie motywy to właściwie wielki kolaż znanych scen ze starej trylogii, przemontowany i osadzony na bazie historii łudząco podobnej do Nowej Nadziei, czyli stare, ale w nowym, doskonałym wydaniu. Muzyka Johna Williamsa ograna jest na znanych nam nutach i świetnie pasuje do całości, choć brakuje tutaj jakiegoś konkretnego utworu, który zapadłby w pamięci, jak choćby Duel of the Fates z epizodu pierwszego. Może w kolejnych częściach otrzymamy soundtrack, który na dłużej zostanie nam w mózgu. Gwiezdne Wojny, epizod 7, Przebudzenie Mocy otrzymuje ode mnie 9 gwiazdek. Za aktorstwo i świetnie wykreowanych bohaterów, za przygodę, która choć ograna na tym co stare wprowadza powiew świeżości, ale przede wszystkim za klimat oryginalnej trylogii, który J.J. Abrams skutecznie przywrócił na wielki ekran. Dajcie łapkę w górę, koniecznie pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, bo już niebawem na kanale pojawi się mała pogadanka, tym razem ze spoilerami właśnie na temat epizodu 7. Dzięki za oglądanie i niech moc będzie z wami.